Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej, na której chcemy omówić powód obradującego dzisiaj po raz 10, nie w Sejmie, ale po raz 10 w ogóle Trybunału do Spraw Przemocy wobec Kobiet. Organizowany jest ten Trybunał przez organizację społeczną Centrum Praw Kobiet, którego prezeska, szefowa jest dzisiaj z nami, to pani Urszula Nowakowska, a organizowany przy współpracy dużej z panią Lidią Olejnik, dyrektorką Okręgową Służby Więziennej w Opolu, a pani pełnomocnik Ministra Sprawiedliwości do Konstytucyjnych Spraw Rodziny oraz Magdalena Kochan, mówiąca do Państwa te sprawy posłanka. Przysłuchujemy się tej konferencji, bierzemy w niej udział po to, żeby reagować na konkretne wnioski, które być może służyć będą także zmianie prawa. Pani Anna Andrzejewska. Pani prezes, jeśli dwa słowa można o tym, jak, po co, dlaczego ten Trybunał.
Dobrze, bardzo dziękuję pani poseł. Cieszę się, że mamy po raz drugi okazję zorganizować nasz Trybunał do Spraw Przemocy wobec Kobiet właśnie tutaj na terenie budynków sejmowych. Jest to dla nas niezwykle ważne, ponieważ uważamy, że w tym miejscu, gdzie tworzy się prawo, powinny również mieć głos kobiety, kobiety, których to prawo, które jest tutaj tworzone, najbardziej dotyka. Jest to już nasz trzeci trybunał, który jest poświęcony problematyce zabójstw w związku z przemocą w rodzinie, ponieważ uważamy, że jest to temat ciągle mało w Polsce, o którym mało bardzo mówimy, który jest niedoceniany przez tych, którzy tworzą prawo, którzy nie zawsze jakby dostrzegają, że przemoc domowa to nie tylko zasiniaki, awantury domowe, ale tak naprawdę jeśli nie reagujemy jakby w porę, to przemoc, ta, której doznają kobiety w czterech ścianach własnych domów, no może skończyć się tragedią. Kończy się i kończy się. Bardzo duży procent kobiet, jak pokazują chociażby badania Światowej Organizacji Zdrowia z tego roku, to ponad 38% kobiet, które jest zabijanych na świecie, to ginie z rąk swoich najbliższych mężów i partnerów. 5% mężczyzn, których jest zabijanych na świecie, ginie z rąk swoich partnerek. Tylko że różnica jest taka, że kobiety, które są zabijane, są zabijane przez swoich sprawców, którzy się wcześniej nad nimi wiele lat znęcali. Są często zabijane w tym momencie, kiedy chciały odejść, kiedy chciały szukać lepszego życia, zerwać z przemocą. I też jak pokazują badania międzynarodowe, jest to najbardziej niebezpieczny moment, jeden z czynników ryzyka. Do około 50% zabójstw dochodzi właśnie wtedy, kiedy kobieta odchodzi, kiedy mówi nie, kiedy szuka pomocy, I my często, myślę, nie doceniamy jakby tej sytuacji zagrożenia. I w Polsce niestety funkcjonuje taki stereotyp, który myślę, że rzutuje również na podejście organów ścigania do kwestii związanych z przemocą, że jeżeli kobieta szuka pomocy, chce być konsekwentna, z jednej strony właśnie składa zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, chce wnieść sprawę rozwodową, żeby uwolnić się od sprawcy, to często pokutuje taki pogląd, że ona pewnie to robi tylko dlatego, żeby uzyskać korzystniejszy wyrok dla siebie rozwodowy, alimenty na dziecko wyższe, a nie bierze się pod uwagę, że to jest jakby jej konsekwencja, że jeżeli chce odejść i doznawała przemocy, to już w tym momencie jakby jest konsekwentna i zakłada jakby dwie sprawy.
Pani prezes, mieliśmy dzisiaj na sali możliwość wysłuchania 5 wstrząsających informacji o swoim własnym życiu kobiet, które odsiadują w więzieniach wyroki. Wstrząsające, bo jedna z tych relacji wstrząsnęła nawet będącą obecną na sali sędziną w stanie spoczynku i panią profesor prawa. W ich relacjach powtarza się taka oto informacja. Dopiero w więzieniu od służb więziennych, od psychologów otrzymałam pomoc. Czy pani prezes okręgowej, nie prezes, przepraszam, naczelnik Okręgowej Służby w Opolu zechciałaby dwa słowa na ten temat?
Proszę Państwa, 25 lat przepracowałam w zakładzie karnym dla kobiet w Lublińcu i w codziennym kontakcie obserwowałam funkcjonowanie tych kobiet i ich historie życiowe, powiedziałabym piekło życiowe, jest mi bardzo bliskie. Wysłuchałam dzisiaj 5 historii, które zasadniczo nie różnią się od pozostałych historii kobiet, które odbywają karę za zabicie tyrana domowego. Przykre jest to, że panie stwierdziły, że po raz pierwszy o procesie przemocy dowiedziały się w więzieniu. No, dobrze to świadczy o służbie więziennej, że to właśnie wykwalifikowana kadra psychologiczna, pedagogiczna potrafi z nimi pracować. Praca terapeutyczna z tymi kobietami jest bardzo trudna, ponieważ one funkcjonują w podwójnej roli. Roli ofiary, roli sprawcy najokrutniejszego przestępstwa, bo zabiły człowieka, jakkolwiek go nie oceniając, oraz roli ofiary przez lata bitej, katowanej, maltretowanej żony, matki czy córki. W związku z tym duży nacisk musimy kłaść na zmianę kierunku myślenia, przede wszystkim na uświadomienie im tego, że do czynu przestępczego doszło wskutek tragicznych losów życiowych. Dzisiaj panie opowiadały, jak bardzo źle w tym więzieniu się czują, że one, to właśnie one czują się jak największy morderca, a nie osoba, która przez lata maltretowała swoje partnerki, była maltretowana.
Była maltretowana.
Jeszcze chcę dodać, że oprócz pracy z ofiarosprawcą prowadzimy też pracę ze sprawcami i tu ukłony w kierunku Centrum Praw Kobiet, bo od 10 lat obserwuję dużą poprawę, jeżeli chodzi o profilaktykę i edukację w zakresie przemocy. Kobiety trafiające do więzienia potrafią wyartykułować swój problem przed sądem. Na to też kładziemy duży nacisk, bo skąd, w jaki sposób sędzia oceni okoliczności czynu, jeżeli one będą się wstydziły, nie będą chciały o tym mówić. Ponadto w więzieniach jest dosyć, na przykład w okręgu opolskim 338 sprawców przemocy odbywa karę i też kładziemy duży nacisk na zerwanie kontaktu ofiary i sprawcy, bo uważam, że w przypadku tych kobiet, kobiet odbywających karę pozbawienia wolności, zabrakło konkretnego działania, kategorycznego, czyli oddzielenia agresora i osoby, która odczuwa przemoc.
Pani dyrektor, powiem także tyle, że działalność Centrum Praw Kobiet, te trybunały przeciwdziałające przemocy wobec kobiet były przyczynkiem do zmian prawa. W 2010 roku uchwalona ustawa o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie i kompatybilna z nią ustawa o wspieraniu rodziny i systemie pieczy zastępczej dają nowe instrumenty prawne skuteczniej chroniące ofiarę od przestępcy, skuteczniejsze prawne narzędzia. Myślimy także o tym, jak spowodować, żeby te dobre już narzędzia prawne, być może z tej dzisiejszej konferencji nam to wyniknie, wymagające także korekt i kolejnej nowelizacji, ale wprowadzanej po to, żeby wesprzeć także w sensie profilaktyki kobiety, które doznają tej przemocy, rodziny, które mają z tym kłopot, po to, żeby nie dochodziło do tak drastycznych jak dzisiaj życiorysów. I myślę, że z panią pełnomocnik pana ministra w tej kwestii możemy złożyć zobowiązanie w stosowaniu powolnym, bo to nie jest proces szybki, ale zmian prawodawstwa w Polsce po to, żeby skuteczniej chronić przed przemocą i nie dopuszczać do tak drastycznych sytuacji, jakie są dzisiaj. Bardzo proszę, pani pełnomocnik.
To, co mnie szczególnie dzisiaj uderzyło w czasie konferencji, to to samo zresztą, co panią sędzię, ogromna samotność tych kobiet. I jednocześnie z mojego punktu widzenia jako jednak urzędnika Ministerstwa Sprawiedliwości cieszę się, że tak dobrze funkcjonują nasze jednostki penitencjarne, że w więzieniach kobiety dostają pomoc. Szkoda tylko, że tak późno. Zastanawiam się, gdzie są służby społeczne, które powinny być u tych pań znacznie wcześniej i powinny je wspomóc w walce z przemocą. Mam nadzieję, że będziemy w stanie to rzeczywiście jakoś usprawnić. Brakuje mi tylko tutaj oczywiście przedstawiciela Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej, do którego te służby, które jako pierwsze mają pomóc rodzinie, należą. Oczywiście deklaruję współpracę i pomoc.